Cześć! Dziś mam do naprawy zmywarkę Indesit D S G pięć siedem trzy jeden. Jest to model identyczny jak na przykład Ariston L S T. Z tą zmywarką jest problem, ponieważ nabiera wodę, po czym ją wypuszcza i na tym koniec jej pracy. Wyświetla błąd F pięć. Włączymy przykładowy program. Rozpoczyna od wypompowania resztek wody. Za chwilę zacznie nabierać wodę, po czym ją wypompuje i wyświetli się błąd F pięć. Teraz nabiera wodę i w momencie, kiedy powinna rozpocząć pracę pompa myjąca, dochodzi do przerwania cyklu, zaczyna wypompowywać wodę plus komunikat o błędzie. I zmywarka wypompowuje wodę, na tym koniec jej pracy. Tak jest na każdym programie. Błąd F pięć odnosi się do hydrostatu, do połączeń elektrycznych, jak również do awarii programatora elektronicznego. W przypadku tej zmywarki zauważyłem, że w środku, w komorze, jest dużo zanieczyszczeń. Wszędzie jest taki osad, który po prostu się wytwarza z czasem. I pierwsze moje skojarzenie jest tak, że ten osad mógł spowodować, że do hydrostatu nie dociera informacja o stanie napełnienia zmywarki. Dlatego zacznę od sprawdzenia hydrostatu. Ta zmywarka hydrostat ma z tej strony. Ten bok trzeba odkręcić.
Odsłaniamy izolację termiczną. Tutaj sobie biegnie wężyk hydrostatu, a hydrostat jest w tym miejscu za pompą, za pompą myjącą. Tam w środku znajduje się kubek hydrostatu w tym miejscu i podejrzewam, że tam naszło tego osadu i po prostu ciśnienie nie dociera do hydrostatu. Dlatego zacznę od przedmuchania tego, tej przestrzeni. Odpinam wężyk od hydrostatu i sprężarką przedmucham. W tym kierunku, czyli do zmywarki, możemy swobodnie go przedmuchać. Nigdy nie dmuchamy żadną sprężarką ani innym sprężonym powietrzem w kierunku hydrostatu, bo na pewno go uszkodzimy. Teraz ponownie włączę zmywarkę i sprawdzę, czy ta moja wstępna diagnoza się potwierdziła. I sprawdzamy. Zmywarka pobiera wodę, zaraz zobaczymy, czy wystartuje pompa myjąca. Pompa rozpoczęła pracę, czyli problemem był tylko zatkany wężyk. I zmywarka pracuje z pełną mocą. Zobaczcie, najczęściej błąd F pięć można usunąć, nie inwestując w to żadnych pieniędzy, całkowicie za darmo. Wystarczy zwykłe przedmuchanie wężyka.
Teraz pozostało tylko oczyścić zmywarkę z tego osadu, żeby to się za prędko znowuż nie powtórzyło. Tutaj mam korpus identyczny jak w tej zmywarce, którą naprawiałem. I to miejsce to jest przestrzeń hydrostatu. Tutaj wchodzi wężyk. Woda, która wpada do zmywarki, wytwarza ciśnienie, które uruchamia hydrostat. Od wewnątrz jest bardzo trudne dojście do tego kubka hydrostatu, ponieważ droga prowadzi tutaj tędy, jak pokazuję. I tutaj jest to miejsce. Także dzięki za obejrzenie i do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!